Branżowego WIKRUSZ w Miedznie w powiecie węgrowskim. Bardzo proszę, panie premierze, o zabranie głosu.
Tak, szanowni państwo, w Polskim Ładzie bardzo wiele poświęciliśmy miejsca na inwestycje lokalne. I właśnie firma taka jak ta jest beneficjentem, będzie korzystać w dużym stopniu z bardzo wielu programów, które rozpoczynamy. Jakie to są te programy? Więc przede wszystkim program drogowy, kontynuacja w zwiększonym wymiarze. Wcześniej tutaj pani marszałek Koc powiedziała mi o tym, że do powiatu węgrowskiego tylko w ostatnich 2 latach wpłynęło ponad 90 milionów złotych z programu inwestycji lokalnych i z programu inwestycji drogowych, rządowego programu inwestycji drogowych. To przykład, szanowni państwo, gdzie w ślad za naszymi obietnicami idą konkretne środki, konkretne fundusze. W tym przypadku, w przypadku całego Mazowsza Wschodniego, trzeba podkreślić, że bardzo mocno brakowało tu takich inwestycji, solidnych, dobrych inwestycji drogowych w drogi gminne, drogi powiatowe. I to jest jeden z głównych kierunków, który będziemy promować w Polskim Ładzie. Dla Mazowsza bardzo dobra wiadomość to także to, co zrobiliśmy w ramach negocjacji z Unią Europejską. Włączenie całego wschodniego Mazowsza, czyli całego Mazowsza poza wielką aglomeracją warszawską, w program Polska Wschodnia. Ta możliwość wydzielenia, specjalnego wydzielenia administracyjnego części Mazowsza spowoduje, że tutaj popłynie dużo więcej środków, dziesiątki milionów złotych więcej środków niż z poprzedniej perspektywy unijnej. Ale perspektywa unijna, Krajowy Program Odbudowy, to jedno. To jest część programu Polski Ład. Polski Ład to zasadnicza propozycja zmiany dla Polski powiatowej, Polski gminnej. Tutaj rozmawiałem z panami wójtami, starostami. Cieszę się, że ruszają programy, na które czekano od kilkudziesięciu lat. Pan wójt powiedział mi o programie kanalizacyjnym. I to, szanowni państwo, wielki przełom, którego chcemy dokonać. Skanalizowanie tych części Polski, które były białymi plamami na mapie Polski. To jest właśnie część Polskiego Ładu. Ale też Polski Ład to solidność wykonania. Tutaj przed chwilą pan prezes powiedział mi, że dzisiaj to się inaczej buduje drogi. Ja mówię, jak? A prezes mówi, że buduje się bardzo, bardzo solidnie, na wiele lat, że one wystarczą na wiele lat. I cieszę się, szanowni państwo, że odeszliśmy już od tego, co 10, 20, 30 lat temu, a za komuny to reguła, czyli od fuszerki. Od tego, że inwestycje robione były czasami inwestycje drogowe na kilka lat, już po pierwszym roku pojawiały się kolejne dziury, problemy. Dzisiaj Polskie wykonanie to solidne wykonanie. Ja miałem spotkanie z przedsiębiorcami niemieckimi. Polska współpracuje blisko z Niemcami. Kilka dni temu bardzo wielu przedsiębiorców niemieckich, którzy nie mogli się nachwalić tego, jak rozwija się gospodarka polska, i z ich ust wielokrotnie usłyszałem, że polska gospodarka to solidność, to solidne wykonanie i wysoka jakość. I to jest piękne, szanowni państwo, że firmy takie jak ta tutaj w powiecie węgrowskim mogą zatrudniać nowych pracowników, że przechowały zatrudnienie przez te trudne lata, przez trudny rok pandemii, przez trudne miesiące pandemii. A pandemia nie jest jeszcze do końca zwalczona od strony epidemicznej. Tu musimy zachować czujność, ale ze strony gospodarczej mogę jednoznacznie powiedzieć, przechowaliśmy wartość takiej firmy, takich firm jak ta i przede wszystkim miliony miejsc pracy. I dzisiaj Polska jest gotowa do skoku gospodarczego. Polska ma środki, fundusze, swoje własne budżetowe fundusze, bo tutaj te drogi w powiecie węgrowskim, program budowy instytucji lokalnych takich jak PSP w Węgrowie odbywa się z funduszy budżetu krajowego, budżetu państwa polskiego. I dzięki temu, że te środki są, że udało się uszczelnić system finansowy w Ministerstwie Finansów, rozwój w najbliższych latach związany z Polskim Ładem będzie rozwojem bardzo szerokim, w bardzo, bardzo wielu wymiarach. I to jest dobra wiadomość przede wszystkim dla polskich pracowników, czyli dla polskich obywateli, bo w ślad za tym będą rosły wynagrodzenia i będą rosły kwalifikacje polskich pracowników i Polska będzie rozwijała się dużo bardziej równomiernie niż przez pierwsze 25 lat procesu transformacji. Szanowni Państwo, Polski Ład to solidność, wiarygodność, rozwój, który ma dotrzeć do każdej gminy, każdego powiatu w Rzeczpospolitej. To jest nasza obietnica i z tej drogi nie zejdziemy. Dziękuję bardzo.